A to ty robiłeś ten król muzyki? Takie korony? A to?
Ja tu jestem królem. Wow.
Witam cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. To, że pada, że kropi, <laughs> cały dzień ma tak kropić, to nie znaczy, że dzień nie będzie piękny. I właśnie dzisiaj będzie piękny również dzień. Przyjechałem do urzędu skarbowego załatwić tam jedną szybką sprawę. Ale nie wiem, czy pamiętasz, jak stałem kiedyś, byłem na myjce i zabrakło mi dwa złote, żeby umyć samochód i kumpel mi pożyczył te <laughs> dwa złote. I właśnie teraz mu przyszedłem i oddałem. <laughs> Zdziwiony, że ja wchodzę z tym dwa złote, chcę mu oddać. I mówię tak, była koleżanka i mówię, mam nadzieję, że koleżanka nie pomyśli, że tu jakaś korupcja jest albo... <laughs> No bo przychodzę z pieniędzmi, daję urzędnikowi pieniądze, dwa złote i różnie ktoś może sobie pomyśleć. <laughs> Oddałem, także tutaj dziękuję koledze, że mi te wtedy pomógł. Właśnie przed chwilą dzwonili do mnie z Google. Ja widzę, że wczoraj nie dzwonili, nie widziałem tego. W każdym razie dzwonili w tej sprawie tutaj mojej strony, Google Maps dokładnie. Czy firma po prostu jest pod tym adresem, czy są godziny otwarcia. No i usta- postanowiłem tutaj z panem, że zmienimy godziny otwarcia, żeby w ogóle to zniknęło, tak? Bo jakby nie potrzebuję osób, które będą tutaj przychodziły. I generalnie dotyczyło weryfikacji, czy taka firma nadal istnieje. Odszukałem taki fajny test, test osobowości, tutaj na tej stronie. Na razie sprawdzam, jak on się zakończy, czy on w ogóle się zakończy. Nie czytam, nie czytam pytań. Czy on w ogóle się zakończy w jakiś tam sposób, czy trzeba będzie rejestrować. Ale chętnie wykonałbym coś takiego. Właśnie, żeby zobaczyć siebie. Znaczy ja wiem, ja znam siebie. <laughs> Chyba. No i wyszło mi, że jestem zupełnie przypadkowo animatorem. Oczywiście nie wiem, co zaznaczałem. <laughs> Ale dobrze. I tu jest opis danej osoby. Fajnie. I zobaczymy. A, sławne jednostki osobowości, o, o tej osobowości. E S F P. No i co my tu mamy? Adele, Marilyn Monroe, Jamie Oliver, Jamie Foxx. Wszystko się zgadza. <laughs> O, fajnie to. Ej, zobacz, zobacz, widzisz te trójkąciki? Te właśnie takie chciałem porobić u siebie, ale numer. No i powróciłem do analizy swoich filmów, odkąd powróciły pytania i odpowiedzi. Chciałem sprawdzić, jak wyglądają dane. Tutaj są ukryte. Tutaj, w tym miejscu, wszędzie się pojawia, zaczyna się pytania, zaczynają się pytania i odpowiedzi i zobacz, jak spada od razu publika, oglądalność. To przy każdym filmie. Ten, następny film, następny.
Następny film. I kolejny, i kolejny, i kolejny. Od razu spada oglądalność filmów i dlatego <laughs> dużo osób się cieszyło, że powróciły pytania i odpowiedzi w takiej formie, jakie były wcześniej, ale ja widzę, że to się nie przekłada na oglądalność. No i teraz co zrobić?
Patrz, co zrobiłem w kościele.
Idziemy.
Cze- babcia, nie mów, co zrobiłem.
Co?
Do pracy.
Babcia, nie mów, co zrobiłem. Nie mów, co zrobiłem. Patrz, ta.
<laughs> No pokaż, co zrobiłeś.
No po.
Dzisiaj nie stoimy w kolejce, tak? Za watą cukrową.
O nie, mój ząb.
Eee, weźmiemy dzisiaj.
Co? Twój ząb?
No, chodziło się, sobie wyrwałem.
Pożyczysz mi? Dasz mi? Ale gdzie? Wypadł ci w, w tym?
Wyrwałem!
Tędy idziemy, chodź. O, i teraz są Dni Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Szukasz kart Invisimals? Ale to posłuchaj, po, ta one tam są gdzieś na pewno, ale te, o, widzisz, tutaj na wierzchu są też. Natomiast te rzeczy, Marcel, które są niepotrzebne tutaj do kosza, wyrzucaj. Dlaczego ci zależy? Dlaczego tutaj posprzątałeś wszystko?
Żeby nagrać.
I ty chcesz sam nagrać? Sam z siebie?
Mhm.
Coca-Colę?
Mhm.
I co, chcesz do odkrywa nagrać?
No. Znaczy, gdybym nie miał lekcji, to w sumie by mi się nie chciało, ale chce mi się teraz. No nawet, ale nie, teraz naprawdę. Nagrywamy. Marcel! Idziemy. Ale nie, nawet, nawet jakbym nie miał lekcji, to i tak by mi się nudziło, więc i tak bym nagrał. I w ogóle kola. Marcel!
A dlaczego wziąłeś taśmę? Co to oznacza?
Żeby, nie wiem. To była taśma, ja sobie zakleiłem dużo.
Z nudów?
Ale się trudno nacisnąć.
A teraz szmatkę i szoruj czysty. Dobra, ej, no! Czyść to.
Ej, patrz.
Dobra, czyść. Czyść, za dużo tego jest, ja też nie, już nie mogę oddychać. Szoruj, szoruj.
To ale to ładnie pachnie.
A mocno docieraj i szoruj. Nie tak delikatnie, nie długie. Czekaj, daj mi to.
Ty nie umiesz. Baby!
Baby.
Baby!
It's
Baby!
Dobrze, możemy zaczynać?
Ej! Możemy zaczynać? Chodźcie. Za- nagrywamy na Mazur Odkrywa. Coca-Colę mamy pięć, sześć różnych rodzajów. A chłopaki wariują.
Nie machaj tą piłeczkę.
No i mamy problem, bo okazało się, że Marcel ma opryczkę na buzi, a Miłosz nie chce po prostu pić po nim. I faktycznie stwierdziliśmy, że będziemy tutaj...
Ja stwierdziłem.
Ty stwierdziłeś, że będziemy pić w szklankach, tak? Zgadzasz się, Marcel?
Tak.
Nie.
Nie, ja się nie zgadzam.
Nie ma, nie zgadzasz się? Nie masz wyjścia. A tutaj ktoś podpisał szklanka albo słomka.
Mrał.
No też jest pomysł. O, ze słomką.
Ej, no.
Nie lej mnie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ej, nie miłość, takie, że się musimy poczuć.
Poczekaj, po... Pokaż mi swoją buzię. Pokaż mi swoją buzię. Przecież ty jesteś cały, chłopie, zachlapany. Cały na buzi.
No te.
A tutaj kto to posprząta wszystko?
Miłość!
Dobra, już, koniec.
No już.
Kończy, kończymy, tylko trzeba wytrzeć teraz.
Marcel, ej Marcel, na, na nie nie wypluwaj całej wody. No a ty całą na mnie, tak. Tak.
Ty, Marcel, na górze, Miłosz na dole sprząta. Uważaj na swoje buty, żeby się nie pobrudzić.
Miłość ma najgorszy.
Marcel, sprzątaj tutaj górę. Milo dół sprząta.
Miłość. Ojejku, ale to banał.
Ja mam największy banał, patrz. Ja mogę sobie tylko rzucić i sprzątać.
Ta, ta, ta.
Sprzątać.
A nie, <laughs> ja mogę tak. To, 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 to. I już.
Przeprowadziłem z nagrywania tutaj transmisję na Instagramie. No i... A dlaczego to zrobiłem? Bo niby Instagram wprowadził opcję, że live'y mogą być zapisywane. Ale okazało się, że tutaj czytam, że nie będzie można obejrzeć jej na Instagramie po jej zakończeniu. Hmm. Marcel pierwszy raz ma założone V R. Jak ci się podoba?
Dźwięk mu załóż.
Fajnie.
Fajnie.
To.
Ale widzisz coś?
Ej, to dźwięk mu weź.
Tak, tylko nie mogę do końca się doczytać do wyrazów.
Wyrazów się nie może doczytać?
Kapiszon. Wstecz. Za.
A, bo masz może... Nie... Poczekaj, czekaj, czekaj. Wiesz co, to trzeba góra, dół, trzeba... O, weź sobie, weź odłóż, zaraz ci dam, pada.
O, teraz dobrze.
Teraz jest dobrze? Weź, weź, zobacz. We...
Wybór wstecz, startuj według prode, producenta.
Dobrze, tu masz, tu masz X, to wybierz sobie.
Obejrz pojazd. Obejrz, obejrz pojazd.
To wy, wybierz. Poczekaj, czekaj. A, no dobra, no.
Wow. Kwadrat.
I tak, zrób
O, jestem już kierowcą.
Czego szukasz?
Tata, gdzie ty jesteś?
Ale czego teraz szukasz? Wydaje ci się, że jakbyś był w środku.
Tylko że ja jestem niewidzialny.
Nie schodź, nie, nie, nie schodź. Żebyś... Czekaj. Przesuń się troszeczkę w tą stronę. O.
Niewidzialnego się dotyka.
O. Mm, dobra. Kwadrat.
Ostatnio wpadkę z tanio wystawionym sprzętem zaliczył sklep komputerowy, który to jakiś tam naj-, największy. A teraz okazuje się, że Euro A G D sprzedało dwa obiektywy, z tego jeden był za tysiąc pięćset złotych, czy tam tysiąc sześćset, z dziewięciu tysięcy taka przecena. Można odstąpić od umowy, bo to nie jest umowa cywilnoprawna, można je zrezygnować, tłumacząc się, że jest braki zapasów. Był jakiś błąd, po prostu ktoś pewnie popełnił błąd, ale zastanawiam się, czy to nie może, czy to nie spowoduje, że firmy będą robiły akcje reklamowe, czyli obniżają cenę i później anulują. Nie, to nie. Nie, to chyba bardziej będzie na niekorzyść firmy niż na korzyść. Ale zobacz, jak firmy muszą, muszą uważać, tak? Sprzedali, a teraz wszystko anulują. No i kibice, znaczy ludzie <laughs> są kibice, klienci są po prostu wściekli, tak, że chci-, zamówili, był na stanie na przykład dany obiektyw za tysiąc sześćset złotych z dziewięciu, zapłacili, ale nie otrzymają go, bo sklep się wycofał ze sprzedaży, bo może ma takie prawo. Właśnie przed chwilą skończyłem live'a na Ma- Mazur na żywo. Test osobowości robiłem. Swój test osobowości to jest takie nawiązanie do trzysetnego vloga. Właśnie o sobie chciałem i chciałem zrobić taki test. I wiesz, co mi wyszło? Masakra. Nie wiedziałem. Znaczy, słuchaj, zobacz. Są takie typy osobowości jak... Zaraz, zaraz, zaraz. Analitycy, dyplomaci, strażnicy, odkrywcy. I bardziej myślałem, że będę gdzieś tutaj. Przedsiębiorca, przedsiębiorca, animator to nie, bo nie, nie, nie do końca zawsze ktoś, kto jest zabawny, to później gdzieś jest tym przedsiębiorcą. Ale wyszło mi, że jestem dyskutantem. Wyobrażasz to sobie, dyskutant. Mnie się źle kojarzy dyskutant, ale tak mi, tak mi wyszło. Nie wiem właśnie, czy to jest dobre, czy też nie. Po prostu tak, tak wyszło. Jeżeli jesteś ciekawy i chcesz zrobić taki test, to wejdź na Mazur na żywo, film test osobowości, tam jest właśnie link podany. Trzeba wejść, zobaczyć. <laughs> Naprawdę, sto pytań było, tak? dziewięćdziesiąt albo sto pytań, różnych pytań. Ciekawe, ciekawe. No nie opieraj się, strzeż się. Strzelasz. Zobacz tutaj, patrz, tu jest kod.
Gdzie masz do wpisania?
A, karta. Ręcznie prowadź kod.
Na jakie tematy nie lubię się wypowiadać? Nie, do tej pory nie lubię się wypowiadać na tematy związane z religią i z polityką, dlatego że każdy ma odmienne zdanie, każdy ma swoje zdanie. Ale być może za jakiś czas we vlogach czy na live'ach będę się wypowiadać na ten temat. Wika, dzięki za pytanie i pozdrawiam cię również serdecznie. Pozdrawiam również pan Albinos. Czy pozdrowienia są szczere? Oczywiście, że są szczere. To, że ktoś mnie na przykład krytykuje albo ma odmienne zdanie i ja to też pokazuję, to nie znaczy, że ja ani szczerze go nie pozdrawiam, bo czym innym jest dla mnie hejt. Natalia B., pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Jakaś tam opryszka czy coś mu wyskoczyło. Pierwsza trójka, Kozin, Aleksander Vlog, Sebarator, pozdrawiam was serdecznie. Całą trójkę, dzięki za oglądanie. Jeśli podobał ci się film, dawaj lajka w górę i trzymaj się do jutra. Hej, cześć.